Siemango, ja jestem Kameleonskalna, jest ze mną znowu ponownie.
Kapusta czterdzieści pięć.
Głośniej.
Kapusta czterdzieści pięć. Kapusta czterdzieści
No dobra, idziemy, bo przejmie nam bazę. No już kogoś zabił, co za wredota.
pięć. Tylko ale.
A!
Mówię ci teraz.
A!
Bo ja cię gonię.
Gdzie on jest? La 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 la. No przejmuj! To wygramy.
Przyjmować.
Ej, on zaraz nas zabije. Nie! Wynoś się!
Jednak kiedy się przejmuje, to
Kurde, przejmować bazę, przejmować bazę.
o,
Kapusto, gdzie jesteś? Przejmuj bazę.
nie można przejmować, bo jak będziesz przejmował, to dostaniesz bana. Pasę mam.
Ta... A.
To.
No dobra, chodź, chodź. Gdzie on? A już go widzę. Już widzę. No tak, leć sobie daleko. Do dupy ruskiej. Nie! Nie! Utknąłem!
Gdzie?
Gdzie on jest? On jest tu! Haha! Nagrywamy, nagrywamy. Wow, zwolnione tempo. Wow!
No to jest...
O, ty też nie żyjesz. E, co, do zmiany mapy gramy? Ej, a lawa cię pali?
Pali, pali, ale y, i tak kiedy wejdziesz, to w końcu nie wyjdziesz, bo i tak będziesz.
Powiedz coś głośniej. Wow! Sorki, sorki. Moje piciu piciu się wylało.
O.
No i gościu się... Nie, nie jara się. A nie. Bije.
Nie, ale zajmuję, zajmuję H P troszkę.
Ej, a wiesz, że tryb Saxon Hell to jest tak naprawdę król wzgórza?
Ta?
No. To jest jeden ten, tylko że dodali bossa takiego.
O.
Um, powiem wprost. Będzie remis, mówię ci, będzie remis.
No może będzie.
Kogoś tu siedzi.
Ej, to jest dobry sposób na wygraną.
Nie, będzie remis. Bo i on, i boss wybuchną w tym samym czasie.
Racja. Ej, ale boss może zająć tą, tą pozycję na tym. I wtedy on nic nie zrobi.
Też.
Ej, da... mów głośno, głośno.
Postaram się, kurde, ale nie jest.
Ej, przyszedł do niego. Aj, jak...
Widać.
No, bida, bida.
Powiedziałem widać, ale okej. Patrz co mam.
Gdzie jesteś, kiełbasa? Yy, znaczy kapusta. Uuu.
Jeden z lepszych trybów.
Pomyliłem cię z kiełbasą, sorry.
Demoban, jak go nienawidzę.
No nie! Fuck you! Oj. Przeklinanie na nagraniu. Nie, niezbyt fajna rzecz.
O, wiosenka. Lawa, lawa.
O! Palę się! Myślałem, że ona tu zakrywa.
A też. Będę się zakrywała. Gdzie jest boss? Nie wiem, gdzie jest boss.
Kapusta! Gdzie jesteś?
Uciekł.
What the hell? Dobra, uciekamy na moją ulubioną pozycję.
Dzień dobry.
O, jesteś. Idzie do nas! Dawaj go, nawalaj go! Nawalaj go! Errory mi się pokazały!
Wiem, to jest jego zdolność.
Ej, ja! Errory mi się pokazały!
To jest jego zdolność.
Zobaczysz se na nagraniu.
To jest jego zdolność, masakra.
Znaczy nie errory, tylko
To ja zostałem, ja zostałem.
jakieś reklamy. To uważaj na niego. To jest wredne ziółko. Dawaj go! Dawaj go! Ajajaj. Chyba nigdy z nim nie wygramy.
Nie, bo on jest trudny.
No.
Z kim nie wygrasz?
Nie, nie on. No sekundę, proszę. Nie. Co nie tak sprinta mi dało? No, no.
Gdzie, gdzie ten tłuścioch?
To jest taki tłuścioch. Który jak zje kanapkę, to może się za kogoś przebrać.
Nie! No, no!
Utknąłem.
Mm, nie jestem chyba dobry w to. Tak mi się wydaje.
Ale zrobię...
Polecam napój Lip... Lipton. Pycha. Znaczy firmę Lipton. Mm.
Ile ci zapłacili za reklamę?
Zero. Po prostu polecam ją, bo teraz właśnie piję sobie.
Czemu ja mu obrażeń nie zadaję?
Co?
Pakowałem w niego prawie, że cały magazynek i zero obrażeń zadałem.
Aha.
Ej, obserwuj mnie. Ej, obserwuj mnie na kamerze dużej i mów, czy jest za mną.
Okej, okej, okej.
To jest naj, najgorsza zdolność w rzece.
Ja chcę polatać. Dobra, czekaj. Miałem cię. Dobra, mam cię. Nigdzie za tobą nie jest.
Z boku?
O, idzie, idzie, idzie. Idzie za tobą. Uwaga, uwaga. I uwaga!
O nie.
Uważaj! No, świetnie, świetnie, świetnie. Ej, wy... No nie, nie wygraliście tego. O.
Naprawdę. Ale daje mi, ale, ale plus jest tego, że trochę mu już obrażeń leciał.
Nie słychać cię.
Wiem. Myślisz, że trud... Myślisz, że łatwo jest gra.
Krzycz do mikrof... Krzycz do mikrofonu. Świetnie. Ale nie ciskaj tu nam kloca.
A może jednak?
Nie. Ej.
A jak ja przycisnę klota, to aż taki poleci, że aż taki poleci.
Łada. No nie, ja nie chcę być grubasem.
O, sojusz, sojusz.
O, sojusz, sojusz powiadasz.
Jest pyro.
Może cię rozpoznam.
To ja, to ja. O, sorry, przepraszam.
O Jezu, to ty? Oj, sorry.
Przykro. Będę bossem, to też mam prawo do jednego zabójstwa. A później sojusz maksymalny.
O, zabiłem kogoś wreszcie, czy nie?
Mhm.
No nie zabiłem go nadal.
Ale zabiłeś jednego.
No, jeden mi nie wystarczy.
Nie. Serio? Dwóch zabiłeś.
Następnego zabiłem? Powiedz, że następnego zabiłem.
Tak.
No nie!
Ale.
Ile on ma H P?
Boże.
Dobra, nie żyje.
Trzech. Jeszcze trzech. Jeden siedzi za osłonką. Tą metalową. W stronę twojego spawnu. Nie, naszego spawnu.
Dobra, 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 dobra.
Drugi siedzi na, na tych napisach jednych.
Wiem, zauważyłem. Odpychają mnie, ale ja do nich wracam.
Daj, kliknij G i, i tam i na G masz łuk.
Jak się z niego strzela?
Trzymasz G. Nie, klikasz G. Trzymasz. Po prostu strzelasz z łuku. Klikasz G i strzelasz z łuku.
Dobra, wolę teraz z... No nie, czemu do lawy?
No to masz przerąbane.
Ej, jak to się... O. No nie, znowu? Gdzie oni są?
Jeden jest za tą osłonką, a drugi przy tej ścianie takiej wielkiej.
A dwóch zostało.
Dwóch siedzi koło tego. Dwóch jest przy jednym z spawnów, a, trze a jeden jest... No właśnie idzie, no właśnie się strzela. Łuk i do niego nawalaj. Kliknij G i do nich strzelaj.
No, a, no zrzucają mnie do lawy.
Klik, o właśnie. I teraz strzelaj z łuku. Sam to do nich strzelaj.
No, nie mogę wyskoczyć.
O, brawo! Widzę, że się nauczyłeś.
No. Dobra, dobra.
Brawo.
Jeden mi został, a mam strasznie mało H P.
Widać.
No nie, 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 nie.
Ale powie.
No nie, please, please, please. Jakaś apteczka. Szybko, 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 szybko.
Ty nie możesz podnosić.
Nie mogę naprawdę.
Naprawdę. cztery H P.
No wygrał. Ale no ładnie wszystkich pocisnąłem.
No, tylko ten jeden został. O!
Ty jesteś?
Mhm. Boże, jestem piratem.
Ej, ja jestem gruby, więc mnie oszczędź.
No ja.
Chodzę z łapkami. To chyba trochę nie fair, że ty mnie oszczędzisz. Jak będziesz do mnie biegł, to będę krzyczał. Dokładnie. Wydam z siebie taki e, głupi dźwięk.
Nie mogę go trafić, Jezu. Nie lubię tej postaci.
Kim jesteś?
Piratem.
O, słabo. To ja, to ja, to ja, zostaw mnie! To ja, to ja, to ja.
Jeszcze nikogo nie zabiłem.
Ten gruby to jestem ja.
No spoko.
Mogę zabić swoich? Nie, nie mogę. Dawaj ich. Bo ci mało H P zostało.
Zabiję się.
Znaczy nie, nie mało, ale... No ha... Ej, to ja, zostaw mnie, please. No, oszczędziłeś mnie.
Nie no, ta epicka muzyczka.
O, nie mam muzyczki, bo nie słychać by cię było. Gdzie ty jesteś? O, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to jestem ja, to jestem ja, to jestem ja. Miałem wydać z siebie dziwny dźwięk. A, bla, bla, bla! No, już lepiej.
No same mis.
Nie zabiłeś ani jednego. Chyba.
Jednego właśnie zabiłem.
Nie. Wszyscy żyją. Ej, tu jest typek, tu jest typek. Tu gdzie ja byłem.
Same te muany.
On tu stoi w krawędzi, chodź tu. Ej, ile ty masz H P? Dwóch bossów ma być? A no teraz jednego już zabiłeś. Ej, ile ty masz H P, bo...
sto czterdzieści.
Tak?
Mhm.
To mało. To jestem ja. Ten grubas to ja. Jestem taki tłuściutki. Tylko ja jestem gruby.
Nie umiem grać tą postacią, serio.
O. No nie. Snajper.
Yy, kliknij pięć.
Co?
pięć kliknij.
F pięć?
pięć.
A no, z... pięć naciskam. Aha.
No i po jakimś...
Pod piątką jest... Co jest pod piątką?
No tam jest, tam będzie, tam jest okno wyboru postaci. Znaczy, mm, mapy.
Ile on ma H P?
Nie wiem. Pisz hale H P. Y, wykrzyknik hale H P.
Co? Dobra, jesteśmy znowu po krótkiej przerwie, bo to, to miałem problemy z moim Liptonem. Wyla- wylał mi się, wylał mi się.
Tak, tak. A ten Lipton miał na imię mama.
No też mama mi wkroczyła, ale Lipton też się wylał. Niestety.
To przed...
Żałoba narodowa, Lipton się wylał. O, kto mnie uratował?
Ja.
O, dziękuję. Czym ty jesteś?
Duchem, powietrzem.
Aha. Przecież wygraliśmy pierwszy raz z rzędu.
Lol, ej, widzisz to? Wszędzie te lol, lole leciały.
No, leciały lole wszędzie. O.
Bu. Medu sniper.
Bu, bu.
Nie, administratorka. Ej, tu musisz uważać, bo czasami tepa się koło ciebie.
No, to, to jest głupie. Tego nie lubię. Ona często się tepa koło mnie. Y, no i wiesz, i to jest słabe. <sighs> Gdzie ona jest? Administratorka! Idzie do mnie.
Nie wiem, ale zadałem jej osiem H P.
Tepnęła się do kogoś.
No. Jada, no jada. Aha.
Nie! Idzie do mnie, idzie do mnie.
Nie przejmuj tych punktów! O nie! Nie oni, Boże.
Czemu?
Są dwa na... Jest dwóch bossów teraz.
Czemu?
Sliman i Silver. Są, y, to jest żołnierz z wielką łapą i demoman z wielką łapą.
Nie. No nie, naprawdę dwa bossy? No nie gadaj. No nie, wiesz, że my to przegramy.
Ale mniej H P mają.
Ej, została nas trójka. Uważaj z tyłu, stary!
Żeś mnie wystraszył. Padłeś?
Oh, fuck. Ej, ile, po ile oni mają H P?
Ale wiem, że już po mnie.
Co?
Już po mnie.
Mam pięćdziesiąt pięć H P. Nie!
I ciebie też zabił?
No.
To znalazłem krytokola.
Głośniej, głośniej!
Znalazłem krytokole.
What the fuck, jestem szpiegiem! I mam sułtana. Mam takiego gościa, który jest taki z...
No to... To...
wygląda zbo...
To już...
Taki złoty gościu. To ty? Nie, to nie ty.
To ja, to ja.
To ty?
Masz przywalone.
<laughs> Oj, sorry. No myli mi się.
Krzycz...
Drzyj się jak coś.
Krzyczę, to ja, to ja.
Ale no tak... Coś mi się stało.
Nie przejmuj tych punktów, cioto!
Ja nie przejmowałem punktu.
Nie ty.
O, ja już się boję Balbiny.
Jestem inżynierem z wielkim ryjem.
Jesteś Balbina Kapusta. Co, co ty jesteś?
Tak? Masz się dać zabić.
Kapusty, kapuściana Balbina. Ej, to żeby było jasne. E, ten. E, mówimy sobie, kim kto jest. O, Balbina. Kapusta zabił. Kapusta zabił kogoś.
Zemsta kapusty.
Zemsta kapusty na kameleonie. Tak! Yeah! E, na co głosujemy?
Na F dwa przez przypadek dałem głosowanie.
E. Dobra, no to jak będzie zmiana mapy, no to kończymy, no bo co już dwa odcinki po dwadzieścia minut? Naprawdę? Nie wiem, czy komuś będzie się to chciało oglądać.
Przecież ludzie...
Ej, co za down, on to przejmuje. To mamy w końcu to przejmować, czy nie?
Nie.
Nie, jak przejmujemy, to wygrywamy. Zauważyłeś? Kap, kapku, kapkuś.
Nie, ale...
Czy jak przejmujesz, to wygrywasz? Krzycz do tego mikrofonu! Wow, wow, nie lubię tego, nie lubię. Dobra, to ja byłem Kameleonskalny, ze mną był. Kto był ze mną?
Co? Kapusta czterdzieści pięć ma być dużo lajków, dużo subskrypcji, a jak nie, to kapusta na bigos będzie zepsuta, a teraz smacznej ustonianki białej, niskosodowanej, niegazowanej. Tak.
No więc dajcie dużo łapek, bo nie będzie dobrego bigosu. To cześć.
Co?